Trąby powietrzne. Burze tropikalne. Superkomórki burzowe. Bow echo. Te i wiele innych ekstremalnych zjawisk pogodowych mają jedną wspólną cechę. Są burzami lub powstają w ich wyniku. W dzisiejszym odcinku zajmę się tym obszernym tematem i postaram się go dobrze opisać. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Każda burza znacząco różni się od siebie rodzajem, wielkością i intensywnością, lecz wszystkie z nich powstają w identyczny sposób. Na Ziemi burze powstają w każdym miejscu na planecie z wyjątkiem biegunów polarnych. Ich intensywność zależy od warunków panujących w różnych obszarach na Ziemi, które sprzyjają powstawanie ekstremalnych zjawisk pogodowych. Lecz aby nie pogubić się w tym temacie, zacznijmy od tego, jak powstają burze. Burze powstają w kłębiastych chmurach rozbudowanych pionowo, tak zwanych cumulonimbusach. Można je łatwo rozpoznać po towarzyszącym im kowadle na szczycie chmury, w tropopauzie, na wysokości około 10 km. Tropopauza to granica troposfery i stratosfery. Pionowy rozwój chmur zatrzymuje się tam w wyniku braku spadania temperatury z wysokością. Cumulonimbusy powstają, kiedy chłodny front atmosferyczny zderzy się z obszarem o wysokiej temperaturze. W wyniku tego cięższe chłodne powietrze wchodzi pod ciepłe, lżejsze powietrze, które zaczyna unosić się pionowo w górę. Na odpowiedniej wysokości zaczyna kondensować, czyli zmieniać stan skupienia z gazu w ciecz. To prowadzi do powstania chmur cumulus, a dopiero dalsze wznoszenie powietrza prowadzi do powstania cumulonimbusa. Proces, który opisałem, nazywamy konwekcją, czyli przekazywanie ciepła związany z ruchem cząstek, w tym przypadku powietrza, spowodowanym różnicą temperatur. Aby warunki do powstawania cumulonimbusów były lepsze, fronty powietrza mogą zderzać się w niżowych układach barycznych, gdyż w nich powietrze ma większą tendencję do poruszania się w górę. Do powstania takich chmur w przypadku gorących dni czasami nie są potrzebne fronty chłodnego powietrza, gdyż chłodne powietrze z wyższych warstw troposfery może zacząć opadać, a ciepłe powietrze pod nim zacznie kierować się w górę. Do powstawania chmur burzowych nie musi się przyczyniać tylko konwekcja, może to być też spowodowane ukształtowaniem terenu. Tak powstają burze orograficzne. Dzieje się tak wtedy, gdy ciepłe, wilgotne powietrze przemieszcza się w stronę gór, następnie zaczyna pnąć się w górę, a na odpowiedniej wysokości para wodna kondensuje, tworząc chmury.
Przejdźmy teraz do rodzajów burz, których jest wiele. Pojedyncze burze to układy, które, jak sama nazwa wskazuje, posiadają jeden prąd wstępujący zasilający komórkę. Są one małe, mają około 25 km długości, a na radarach opadowych wyglądają jak małe kropki intensywnego deszczu. Burze wielokomórkowe to duże układy burzowe składające się z kilku bądź wielu prądów wstępujących, rozciągają się na dziesiątki lub setki kilometrów. Mogą tworzyć linie szkwału i powodować ulewne deszcze, a w ekstremalnych przypadkach mogą rozwinąć się do struktury Derecho, do którego później przejdę. Superkomórka burzowa to najniebezpieczniejszy typ burzy. Powstaje z pojedynczych burz lub burz wielokomórkowych, w których prąd lub prądy wstępujące zaczynają wirować. Wtedy prąd wstępujący zamienia się w mezocyklon, a z niego mogą powstawać tornada, czyli gwałtownie obracający się wir powietrza, który w ekstremalnych przypadkach może osiągać szerokość paru kilometrów lub osiągnąć siłę wiatru zdolną do zdmuchnięcia betonowych konstrukcji. Ponadto w superkomórkach często dochodzi do intensywnych opadów deszczu, silnego wiatru i gradu. Derecho tworzy się w silnie rozwiniętych burzach wielokomórkowych. To długotrwała burza wiatrowa, która może objąć nawet cały kraj. Kiedy powstanie, powoduje gigantyczne szkody w wyniku bardzo silnych wiatrów, które swoją siłą mogą dorównać słabemu tornadu. Tworzą się w wyniku intensywnego prądu zstępującego zwanego downburstem. Derecho może utworzyć Bow echo. Na radarze burzowym, jak sama nazwa wskazuje, przypomina łuk. Jest to oznaka bardzo silnych wiatrów wewnątrz układu. W historii zdarzało się, że Bow echo przechodziło również nad naszym krajem. Za dość popularny przykład można wziąć Bow echo z 2017, które zaczęło się w Dolnym Śląsku, a skończyło nad Bałtykiem, przechodząc nad Bydgoszczą, Trójmiastem i Poznaniem oraz powodując znaczne szkody roślinności w Borach Tucholskich. Burze tropikalne to wielkie cyrkulujące układy burzowe powstające nad ciepłymi zbiornikami wodnymi. Kiedy temperatura wody przekroczy 26 stopni, rozległe masy powietrza nad nią unoszą się, tworząc burze, a z racji unoszenia się powietrza tworzą strefy niskiego ciśnienia, a to prowadzi do cyrkulacji powietrza w nim. Burze rodzą wiele niebezpiecznych zjawisk, które mogą powodować wiele szkód. Downbursty to silne prądy zstępujące, które po uderzeniu w ziemię zaczynają rozchodzić się, powodując lokalnie silne wiatry, które mogą dorównywać słabym tornadom oraz powodują znaczne opady deszczu, mogące doprowadzać do podtopień. Downbursty są często mylone z tornadami ze względu na wcześniej wspomnianą dorównywalną siłę obu zjawisk. Na liniach szkwału mogą powstawać burze pyłowe. Powstają, gdy prąd wstępujący na przodzie burzy ma odpowiednie warunki do tego, aby podnosić pył na dalekie dystanse.
Zjawisko to nie jest na tyle silne, żeby powodować zniszczenia, ale może przenosić lekkie, niebezpieczne przedmioty. Na liniach szkwału rzadko powstają również gustanda. Linie szkwału przenoszą chłodne masy powietrza, które zderzają się z cieplejszym powietrzem, ono zaczyna kierować się w górę. W tej sytuacji wznoszące się powietrze może wirować, a to powoduje powstawanie gustand. Przy tym temacie nie można zapomnieć również o najbardziej rozpoznawalnym atrybucie burzy, czyli pioruny. W chmurach burzowych występują kropelki wody w jej dolnej części, a w górnej ze względu na niskie temperatury drobinki lodu. Krople wody i drobinki lodu trą o siebie, a to powoduje, że lód oddaje swoje elektrony kroplom wody. W wyniku tego górna część burzy jest naładowana dodatnio, a dolna ujemnie. W wyniku tej różnicy potencjału powstają pioruny wewnątrz burzy, a pioruny doziemne tworzą się, kiedy powstaje różnica potencjału między podstawą chmur i ziemią. Teraz przejdziemy do najbardziej niebezpiecznych zjawisk tworzonych przez burze, a mowa tu o tornadach i huraganach. Ten temat jest dosyć obszerny, dlatego chciałbym się przy nim zatrzymać na dłuższy czas. Tornado. Nazwa ta pochodzi od hiszpańskiego słowa tornar, czyli obracać się. Tornada to gwałtownie wirujące masy powietrza, będące w kontakcie z podstawą chmur cumulonimbus i z ziemią. Do powstania tornada warunki atmosferyczne muszą spełnić kilka istotnych kryteriów. Pierwszy z nich to indeks CAPE, czyli Convective Available Potential Energy. W skrócie jest to energia potencjalna zgromadzona w atmosferze, jej jednostką jest joule na kilogram powietrza. Jeżeli indeks CAPE jest większy niż 0, mamy do czynienia z niestabilnością atmosfery, lecz tylko wartości zbliżone lub przekraczające 1000 jouli na kilogram są uznawane za korzystne do powstawania burz, a wartości zbliżone lub przekraczające 2500 jouli na kilogram są uznawane za korzystne do powstawania tornad. Następne kryterium to uskoki wiatru, czyli sytuacja, w której wiatr na różnych wysokościach wieje w różne kierunki i z różnymi prędkościami, ponieważ to może spowodować poziomą cyrkulację powietrza, która przez unoszenie się powietrza może stanąć w pionie. A to utworzy mezocyklon. Tornada z całych 7 kontynentów występują tylko na 6, czyli nie występują jedynie na Antarktydzie. Natomiast obszary na Ziemi, na których występuje najwięcej tornad, to tereny Ameryki Północnej od wschodniego wybrzeża do Gór Skalistych. Warto nadmienić, że mapa, której teraz używam, nie obrazuje alei tornad, lecz pokazuje obszary na Ziemi, na których częstotliwość występywania tornad jest wysoka, a te nie zawsze pokrywają się z alejami tornad. Dlatego na przykład na półkuli południowej nie zaznaczyłem żadnego obszaru, gdyż stosunkowo rzadko występują tam tornada, mimo istnienia tam kilku alei tornad.
Wracając, przyczyną wysokiej częstotliwości tornad w Ameryce Północnej jest bardzo korzystna geografia tego obszaru, gdyż tutaj spotykają się dwa fronty powietrza, mowa tu o chłodnych i suchych masach powietrza z nad gór skalistych lub Kanady oraz gorących, wilgotnych mas powietrza z nad Zatoki Meksykańskiej. Zderzanie się tych frontów powoduje tworzenie się silnych komórek burzowych, które tworzą tornada. W Ameryce Północnej tornada najczęściej występują w Luizjanie i Mississippi, lecz nie zawsze tak było, ponieważ od lat 60. do 90. najczęściej powstawały w centralnej Oklahomie. Jest tak, ponieważ aleja tornad od lat przesuwa się na wschód. Około 0,1% tornad stanowią tornada klasy EF5, z czego większość z nich powstaje w Stanach Zjednoczonych. Oficjalnie najsilniejszym tornadem w USA i na świecie jest tornado z Bridge Creek. 3 maja 1999 roku niedaleko Oklahoma City zeszło gwałtowne wielowirowe tornado. Przechodząc nad miasteczkiem Bridge Creek, mobilny radar Dopplera zmierzył porywy wiatru tornada szacowane na 480 km na godzinę plus minus 30 km na godzinę. Tornado, opuszczając Bridge Creek, kierowało się w stronę miasta Moore pod Oklahoma City z populacją przekraczającą 45 tysięcy mieszkańców. W tamtej chwili pierwszy raz w historii wydano wymyślone na poczekaniu Tornado Emergency dla Moore i okolic. Po przejściu przez Moore tornado uderzyło w Del City, a następnie się rozmyło. Przeszło 61 kilometrów i zabiło około 30 osób, a prawie 600 zostało rannych. Tornado Bridge Creek, mimo swojej niespotykanej siły, przez niektórych i tak nie jest uznawane za najsilniejsze tornado świata, gdyż parę innych wirów miało zarejestrowane jeszcze silniejsze porywy wewnątrz. Mowa tu o takich tornadach jak tornado El Reno z 2013, w którym mobilny radar Dopplera zarejestrował wiatr mogący dochodzić nawet do 540 km, lub tornado Smithville z 2011, w którym możliwe było przekroczenie 500 km. Warto jednak pamiętać, że ulepszona skala Fujity, czyli EF, nie jest skalą porywów wiatru, lecz skalą zniszczeń. A w przypadku El Reno tornado nie spowodowało żadnych ekstremalnych zniszczeń, dlatego zostało zdegradowane do EF3, a Smithville było jedynie domysłami, których nie zweryfikowała żadna konstrukcja. Kolejnym miejscem o dużej częstotliwości występywania tornad jest Europa, a zwłaszcza centralna z Beneluxem, północną Francją i Anglią, północne Włochy oraz mały obszar w Rosji na zachód od Moskwy.
Tornada w Europie powstają za sprawą zderzania się nad nią gorących, wilgotnych mas powietrza z okolic Morza Śródziemnego i chłodnych, suchych mas powietrza z nad Arktyki, lecz europejskie ukształtowanie terenu składa się głównie z wyżyn, przez co formacja superkomórek burzowych i tornad jest utrudniona, a większość europejskich tornad jest zazwyczaj słaba i dochodzi do maksymalnie IF2. Lecz to nie oznacza, że Europa nie widziała w swojej historii ekstremalnie silnych wirów, ponieważ stosunkowo niedawno, bo w 2021 roku tornado IF4 nawiedziło Republikę Czech, a dokładniej kraj południowo-morawski. 24 czerwca 2021 roku warunki atmosferyczne nad Czechami były bardzo korzystne do powstawania ekstremalnych zjawisk pogodowych. O godzinie 19 niedaleko miasta Brzecław, szerokie na 3,5 km tornado dotknęło ziemię, a następnie ruszyło w stronę wsi Chruśki. Po przejściu przez Chruśki tornado zwężyło się, przybierając na sile i przechodząc przez Morawską, Nową Wes, Mikulcice, Luzice oraz zahaczając o Hodonin, tornado zakończyło się nad lasem niedaleko Ratiśkowic. Łącznie w wyniku tornada zginęło 6 osób, a około 200 zostało rannych. Jak dotąd było to ostatnie tak silne tornado, jakie nawiedziło Europę oraz zostało uznane za najszersze tornado w Europie i jedno z najszerszych na świecie. Ostatnie miejsce na kuli ziemskiej z dużą częstotliwością tornad, jakie pokażę, jest wybrzeżem Chin. A konkretnie ten obszar wybrzeża, ten region jest najmniej aktywny z wcześniej wymienionych, lecz i tak stosunkowo często powstają tam zabójcze wiry. Ciepłe masy powietrza z nadmorza wschodniochińskiego kolidują tam z chłodnymi masami powietrza z Tybetu. Tornada, mimo że rzadsze w Chinach, nie znaczy, że są słabsze, wręcz przeciwnie, gdyż to tam nastąpiło drugie co do wielkości tornado świata. W prowincji Jiangsu 23 czerwca 2016 roku w pobliżu miasta Funing ziemię dotknął szeroki lej, niszcząc wieś Bun Huzen, a następnie ruszył w stronę południowej części Funing. Tuż przed miastem lej osiągnął 4 km szerokości. Należy pamiętać, że najszersze tornado świata, czyli El Reno z 2013 miał 4,2 km szerokości. Wir, zahaczając o miasto, znacznie się zwężył, a następnie kompletnie się rozmył. Tornado ocenione na EF4 zabiło 98 osób i zraniło 846 osób. Skalę zniszczeń wyrządzonych przez tornado wyraża się w tak zwanej skali Fujity opracowanej przez Teda Fujitę. Skala posiada 6 poziomów od F0 do F5, lecz w 2007 roku została ulepszona i lepiej oceniała skalę zniszczeń niż jej poprzednik. Powstał również odpowiednik przystosowany do europejskiego budownictwa. Mowa tu o międzynarodowej skali Fujity, która powstała w 2018 roku.
Burze tropikalne mają dwa rodzaje. Burzą tropikalną, w której prędkość wiatru wynosi od 63 km na godzinę do 117, nazywamy depresją tropikalną. Jeżeli wiatr zacznie przekraczać barierę 117 km, zacznie być nazywany huraganem w północnej części Atlantyku oraz północnej części Pacyfiku, cyklonem na południowej półkuli i tajfunem nad wschodnim wybrzeżem Azji. Siła wiatru w huraganach zaczyna się na końcu skali Beauforta, a następnie wiatr jest oceniany w skali Saffira-Simpsona opracowana w 1961 roku. Dzieli ona huragany na 5 kategorii, z czego piąta to oczywiście najsilniejsze porywy wiatru dochodzące do 252 km na godzinę. Huragany piątej kategorii stanowią mniej niż 5% wszystkich huraganów. Teraz pomówimy właśnie o nich, a konkretniej o najgorszych przypadkach huraganów piątej kategorii. 26 sierpnia 2017 roku w pobliżu Republiki Zielonego Przylądka utworzył się huragan, który został nazwany jako huragan Irma. Został on również objęty obserwacją przez amerykańskie National Hurricane Center. 31 sierpnia zaczął znacznie przybierać na sile, a 4 września w okolicach Antiguły i Barbudy uzyskał piątą kategorię z wiatrem na poziomie od 190 do 240 km na godzinę. Następnie 6 września uderzył w terytorium zależne od Francji, Saint-Martin i Anguilla, by następnie już jako huragan kategorii trzeciej uderzyć we Florydę 10 września. W szczytowym momencie wiatr osiągnął 295 km na godzinę, a ciśnienie wewnątrz wyniosło 914 hektopaskali. W huraganie Irma zginęło 134 osoby, z czego najwięcej na Florydzie w USA. Ten huragan, mimo że niezwykle silny, i tak nie był najsilniejszy w historii, gdyż 4 lata wcześniej miał miejsce oficjalnie najsilniejszy tajfun w historii. 3 listopada 2013 roku w okolicach najgłębszej naturalnej dziury świata utworzył się tajfun, który zmierzał w stronę Filipin, stopniowo przybierając na sile. 5 listopada nastąpił gwałtowny wzrost intensywności wiatru, a 6 listopada tajfun Haiyan osiągnął kategorię piątą, zahaczając o wyspy Palau. 7 listopada wiatr wewnątrz Haiyan osiągnął stałą prędkość 317 km na godzinę. Ze wzrostami do 370 km czyni to Haiyan najsilniejszym tajfunem w historii. Tajfun, uderzając w Filipiny, wyrządził gargantuiczne szkody, a na koniec swojej ścieżki zahaczył o chińską wyspę Hainan. Tajfun Haiyan łącznie zabił 6340 osób.
Jeżeli przyjrzymy się tornadom, huraganom lub innymi cyrkulującymi zjawiskami, zaobserwujemy, że na półkuli północnej globu cyrkulacja będzie się odbywać odwrotnie do ruchu wskazówek zegara, a na południowej zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Dlaczego tak się dzieje? To zjawisko jest spowodowane tak zwanym efektem Coriolisa. Podczas gdy Ziemia obraca się wokół własnej osi, wszystko, co znajduje się w okolicach równika, obraca się szybciej niż to, co znajduje się w okolicach biegunów. Jeżeli ciało porusza się z równika na jakąś półkulę, jego tor ruchu odchyli się w prawo. Jeżeli zaś ciało będzie się poruszać z dowolnej półkuli na równik, tor ruchu odchyli się w lewo. Obiekty poruszające się z równika mają wyższą prędkość niż obiekty na półkulach, przez co obiekty z równika wyprzedzają wszystko, co znajduje się na półkulach, a obiekty z półkul mają mniejszą prędkość, przez co są wyprzedzane przez wszystko, co znajduje się na równiku. Na półkuli północnej wiatr wiejący z równika, czyli od dołu z lewej strony, ma większą siłę, przez co cyrkulacja odbywa się odwrotnie do ruchu wskazówek zegara. Natomiast na półkuli południowej silniejszy wiatr wieje od górnej lewej strony, przez co cyrkulacja odbywa się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. I tym chciałbym zakończyć ten odcinek. Dziękuję, że dotarłeś do końca.